T P A Observer. Stawiamy na dobre połączenia. Biznes, prawo i podatki w kluczowych sektorach gospodarki.
Dzień dobry, nazywam się Monika Stachurska-Waga i wraz z Patrycją Jefimiuk chciałyśmy powitać Państwa w kolejnym odcinku z cyklu T P A Observer.
Dzień dobry.
Patrycjo, chciałam, abyś ty, abyśmy tym razem skupiły się na inwestycji w samo aktywo, sięgając do naszej codziennej praktyki zawodowej, e, na przykład inwestycji w nieruchomość. Proponuję, abyśmy szczegółowo nie dyskutowali zbycia przedsiębiorstwa czy jego zorganizowanej części, dla którego zarezerwujmy sobie już osobną kategorię. Gdzie będzie to konieczne, przyjmijmy, że rozmawiamy o spółce kapitałowej prawa handlowego, jaką jest na przykład spółka z ograniczoną odpowiedzialnością i skupmy się na konsekwencjach podatkowych po stronie kontrahentów działających w takiej formie. Wyjdźmy może od korzyści, jakie niesie za sobą wybór tej formy transakcji. Czy dostrzegasz jakieś?
To jasne, że istnieją pozytywy tak, takiego rozwiązania. Nabycie samodzielnych aktywów charakteryzuje się głównie tym, że wartość początkowa nieruchomości w księgach nabywcy zostanie ustalona w oparciu o uzgodnioną cenę transakcyjną, czyli na poziomie rynkowym. Jednakże ze względu na Polski Ład należy pamiętać z jednej strony, że budynki mieszkalne i lokale mieszkalne wyjęte zostały spod amortyzacji podatkowej, z drugiej zaś, że prawo do ujęcia odpisów amortyzacyjnych w spółkach nieruchomościowych w dużej mierze zostało uzależnione od sposobu amortyzacji księgowej, w związku z czym prozaicznie może się okazać, że wydatki poniesione na nabycie nieruchomości będą stanowiły koszty podatkowe do, dopiero w momencie jej zbycia w przyszłości. Po stronie plusów wskazać należy także, że w przeciwieństwie do nabycia udziałów nie są przejmowane żadne zobowiązania ani zaległości podatkowe strony zbywającej. Jako korzyść postrzegam także brak konieczności uiszczania podatku od czynności cywilnoprawnych. Jeśli transakcja jest bowiem opodatkowana podatkiem V A T, a obowiązkowe opodatkowanie podatkiem V A T pojawia się co do zasady, gdy przedmiotem sprzedaży jest nowy budynek czy budowa, ale także często nieco starsze inwestycje mogą korzystać z tej opcji, wówczas przy spełnieniu stosownych przesłanek możliwe jest odliczenie V A T naliczonego przez nabywcę. Jednakże wyjście z inwestycji przez asset deal skutkuje koniecznością opodatkowania uzyskanego dochodu dziewiętnastoprocentową stawką C I T. Podstawą opodatkowania będzie wówczas różnica między ceną sprzedaży nieruchomości a niezamortyzowaną wartością netto nieruchomości na dzień sprzedaży. W przypadku budynków mieszkalnych i lokali mieszkalnych, w których amortyzacja podatkowa staje się w istocie niemożliwa z uwagi na ich podleganie nowym regulacjom Polskiego Ładu, jest to w rzeczywistości cena nabycia lub koszty wytworzenia. Co więcej, z zasady sprzedaż taka podlega również opodatkowaniu podatkiem V A T, a jeśli transakcja pozostaje poza zakresem V A T lub jest obligatoryjnie zwolniona z V A T, nabywca jest zobowiązany do zapłaty podatku P C C, jeśli sprzedawane jest przedsiębiorstwo, a nie pojedynczy składnik majątku.
Z tego, co mówisz, ta forma inwestowania wydaje się zatem całkiem prosta i pozbawiona istotnych konsekwencji podatkowych. Czy takie stwierdzenie nie jest krzywdzące?
Przyznam, że trochę jest. W dniu jedenastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku Ministerstwo Finansów opublikowało objaśnienia podatkowe dotyczące opodatkowania podatkiem od towarów i usług transakcji zbycia nieruchomości komercyjnych, które tłumaczą, co prawda nie wszystkie, ale chociaż w pewnym zakresie, wątpliwości związane z tymi transakcjami. W przypadku bowiem, kiedy transakcja jest zgodna z opisem sprzedaży aktywa z objaśnień, ryzyko przekwalifikowania przedmiotu transakcji na przedsiębiorstwo lub jego zorganizowaną część powinno z założenia istotnie maleć. Należy jednak pamiętać, że chociaż ministerstwo opublikowało objaśnienia podatkowe dotyczące podatku V A T od sprzedaży nieruchomości komercyjnych, w których wskazano zasady klasyfikacji transakcji jako, posłużę się tu anglojęzycznym zwrotem Enterprise versus asset deal, zgodnie z obowiązującym porządkiem prawnym nie stanowią one jednak źródła prawa i nadal istnieje ryzyko, że transakcja w modelu asset deal może zostać potencjalnie przekwalifikowana przez polskie organy podatkowe na przedsiębiorstwo lub jego zorganizowanej części. Spowodowałoby to, że transakcja podlegałaby wówczas opodatkowaniu podatkiem od czynności cywilnoprawnych płatnym przez kupującego, a jednocześnie odliczenie podatku V A T związanego z transakcją zostałoby zakwestionowane ze wszystkimi tego konsekwencjami, w tym dodatkową sankcją V A T w wysokości trzydziestu procent od kwoty nienależnie odliczonej przez kupującego. Dlatego mając świadomość powyższego, myślę, że warto próbować chociażby ograniczyć ryzyko przez na przykład wskazanie, które składniki majątkowe poza nieruchomością i prawami majątkowymi nie będą przedmiotem transakcji, jak również uniknięcie przyjęcia istniejących umów, jak na przykład umowa o zarządzanie nieruchomością, o zarządzanie aktywami, unika-, uniknięcie przyjęcia wierzytelności i zobowiązań sprzedającego, w szczególności finansowania, yy, uzyskanie interpretacji podatkowej potwierdzającej prawo do odliczenia V A T od transakcji, a tym samym potwierdzenia, że przedmiot transakcji stanowi indywidualny składnik majątku, a nie przedsiębiorstwo lub jego zorganizowaną część, czy też upewnienie się, że zakres transakcji opisany w powiązanych umowach jest zgodny ze złożonym przez strony wnioskiem o wydanie interpretacji podatkowej oraz objaśnieniami oczywiście. Zwrócę też uwagę na wprowadzenie mechanizmu podzielonej płatności, tak zwany split payment, dla płatności podatku V A T od nabycia w celu ochrony kupującego przed hipotetycznymi sankcjami oraz zapewnienie, że płatności związane z transakcją będą dokonywane na rachunek bankowy sprzedającego, który jest ujawniony na białej liście podatników.
A co się stanie, jeśli pomimo wskazanych przez Ciebie działań przedmiot transakcji zostanie zakwalifikowany, prawdopodobnie wbrew woli stron, nie jako aktywo, lecz jako przedsiębiorstwo lub jego zorganizowana część?
Odpowiedź na to pytanie jest dość prosta. Kupujący będzie odpowiedzialny za zobowiązania podatkowe sprzedającego powstałe przed transakcją.
No świetnie, a można zabezpieczyć w jakiś sposób?
W celu wyeliminowania tego ryzyka, nie wcześniej niż na trzydzieści dni przed zamknięciem transakcji, należy uzyskać zaświadczenia z urzędu, z urzędów skarbowych, ZUS czy właściwych gmin, potwierdzające brak zaległości podatkowych sprzedającego. Ponadto w celu zminimalizowania lub ograniczenia potencjalnych konsekwencji przekwalifikowania przedmiotu transakcji na przedsiębiorstwo lub jego zorganizowaną część, często rekomendujemy zawarcie w umowie sprzedaży klauzuli o współpracy w przypadku podjęcia decyzji o przekwalifikowaniu, a także staranne sporządzenie oświadczeń podatkowych sprzedającego, gdyż na ich podstawie składany jest wniosek o wydanie interpretacji podatkowej.
No dobrze, a skąd zatem wiadomo, jak należy zaklasyfikować daną transakcję i którym z podatków należy dane nabycie opodatkować?
Jak sama wskazałaś, w zależności od klasyfikacji przedmiotu transakcji należny będzie podatek od czynności cywilnoprawnych lub V A T. Jeśli przedmiot transakcji jest klasyfikowany jako przedsiębiorstwo lub jego zorganizowana część, należny jest P C C płatny przez kupującego. W przypadku klasyfikacji jako samodzielny składnik majątku, transakcja powinna podlegać opodatkowaniu podatkiem V A T lub być zwolniona z tego podatku. Jeśli ma zastosowanie zwolnienie V A T, wówczas podatek P C C jest ponownie należny od kupującego.
Wracając do objaśnień Ministerstwa Finansów, o których wcześniej wskazywałaś, czy posługują się one jakimiś dyrektywami?
W świetle objaśnień transakcja jest uznawana za zbycie przedsiębiorstwa lub jego zorganizowanej części, jeżeli w momencie transakcji spełnione są łącznie następujące kryteria. Po pierwsze, zespół składników majątkowych przekazywanych nabywcy obiektów pozwala na płynną kontynuację działalności gospodarczej prowadzonej przez zbywcę oraz jest wystarczający do prowadzenia takiej samej działalności gospodarczej w przyszłości przez nabywcę. Po drugie, nabywca zamierza kontynuować działalność gospodarczą prowadzoną przez zbywcę z wykorzystaniem zespołu składników majątkowych będących przedmiotem transakcji. Działalność gospodarcza ma być kontynuowana w takim samym zakresie jak działalność gospodarcza zbywcy i ma być prowadzona w ramach własnej działalności gospodarczej nabywcy. Z transakcją typu Enterprise Deal mamy również do czynienia, gdy oprócz typowych elementów transakcji, na przykład grunt, budynki, budowle, infrastruktura techniczna, przynależności, prawa i obowiązki wynikające z umów najmu, przenoszone są również inne kluczowe elementy, jak na przykład prawa i obowiązki wynikające z umów, na podstawie których sprzedającemu zostało udzielone finansowanie dłużne na budowę, zakup czy też modernizację nieruchomości. O ile sprzedający jest stroną takich umów, umowa o zarządzanie nieruchomościami, umowa o zarządzanie aktywami, czy też należności pieniężne związane z przekazywanymi aktywami. Ponadto, zgodnie z objaśnieniami, w następujących sytuacjach transakcje co do zasady podlegają przepisom ustawy o V A T.
To jest, nieruchomość jest nabywana od dewelopera przez inwestora, nieruchomość jest sprzedawana przez jej obecnego właściciela, a następnie użytkowana i wynajmowana z powrotem do nabywcy. Nabycie nieruchomości dokonywane jest przez jej dotychczasowego, dotychczasowego najemcę, czy też nabycie nieruchomości odbywa się w celu jej wyburzenia i przeprowadzenia nowej inwestycji.
No dobrze. To przyjmijmy może, że wykluczyłyśmy potencjalne wątpliwości i struktura transakcji pozwala nam uznać ją za sprzedaż aktywów. Jak zatem prawidłowo określić, czy możemy opodatkować naszą transakcję podatkiem V A T, czy podlega ona na przykład obowiązkowemu zwolnieniu z V A T?
W przypadku zak- zakwalifikowania planowanej transakcji jako sprzedaż samodzielnych składników majątku, do ustalenia jej właściwego opodatkowania V A T versus P C C kluczowe jest ustalenie, czy transakcja nie będzie podlegała obowiązkowemu zwolnieniu z V A T. Wówczas będzie miało zastosowanie P C C oczywiście. Czy też strony wybrały opcję opodatkowania transakcji przed jej dokonaniem. Zgodnie z przepisami ustawy o podatku V A T w przypadku dostawy budynków lub budowli trwale związanych z gruntem, grunt niejako dziedziczy opodatkowanie V A T budynku budowli na nim posadowionej, zakładając klasyfikację przedmiotu transakcji jako składnika majątku, a nie jako przedsiębiorstwa lub jego zorganizowanej części, sprzedaż gruntu zabudowanego budynkami lub budowlami może podlegać opodatkowaniu V A T lub być zwolniona z V A T. Ogólne zwolnienie z V A T, tak zwane zwolnienie dobrowolne, ma zastosowanie z wyjątkiem sytuacji, gdy dostawa jest dokonywana w ramach pierwszego zasiedlenia lub przed nim, lub okres między datą dostawy a datą pierwszego zasiedlenia jest krótszy niż dwa lata. W przypadku zastosowania dobrowolnego zwolnienia z V A T, podatnicy mają prawo do wyboru opodatkowania V A T transakcji, jeżeli nabywca i zbywca są zarejestrowani jako podatnicy V A T czynni oraz przed dniem dokonania dostawy przedmiotu transakcji złożą naczelnikowi Urzędu Skarbowego właściwemu dla nabywcy lub bezpośrednio w treści umowy przynoszącej zgodne oświadczenie, że wybierają opodatkowanie dostawy budynków i budowli, tak zwane oświadczenie V A T. Ponadto ustawa o V A T obligatoryjnie zwalnia z podatku dostawę budynków, budowli lub ich części nieobjętych zwolnieniem, o którym wspomniałam wcześniej, pod warunkiem, że sprzedawcy nie przysługiwało prawo do odliczenia podatku naliczonego w związku z nabywaną nieruchomością oraz sprzedający nie poniósł kosztów ulepszeń, w związku z którymi miał prawo do odliczenia podatku naliczonego, a w przypadku poniesienia takich wydatków nie przekroczyły one trzydziestu procent wartości początkowej nieruchomości. I właśnie w, tak, w toku tak zwanego badania due diligence, które nieodzownie towarzyszy transakcjom na aktywach nieruchomościowych, dokonuje się analizy historii V A T danej nieruchomości i ustala się prawidłowy sposób opodatkowania transakcji.
Przyznam, że zaserwowałaś nam dużą porcję wiedzy.
Mam nadzieję, że świadomość powyższego jakkolwiek posłuży inwestorom w podjęciu trafnych decyzji inwestycyjnych.
Dziękuję Ci za rozmowę.
Ja również dziękuję.
Do usłyszenia.
Dziękujemy za wysłuchanie podcastu T P A Observer.
Zapraszamy do zapoznania się z kolejnymi odcinkami, w których rzucamy światło na zawiłości biznesowe, podatkowe i prawne, wyjaśniamy wątpliwości i przedstawiamy rozwiązania wspierające prowadzenie profesjonalnego biznesu.